Gdy wrzesień z pogodą zaczyna, zwykle przez miesiąc pogodę trzyma. Rozpoczynamy kolejny Tydzień w Ogrodzie. Jubileuszowy Tydzień w Ogrodzie, bo to czterysetny odcinek. Od czterystu tygodni co poniedziałek wracamy z garścią ogrodniczych informacji i przypomnień o ważnych ogrodniczych pracach na nadchodzący tydzień. Dziękujemy, że jesteście z nami. Wrzesień to piękny miesiąc, o czym świadczą kwitnące o tej porze rabaty, na których można podziwiać między innymi przebarwiające się hortensje, dalie, mieczyki, późne lilie, rudbekie, jeżówki i różne rośliny jednoroczne. Wiele odmian róż ponawia teraz kwitnienie. Warto je wszystkie na bieżąco ogławiać po przekwitnięciu, warto też zbierać je do letnio-jesiennych bukietów. Nadal pięknie kwitną rośliny rabatowe i balkonowe. Pelargonie, surfinie i supertunie, fuksje, niecierpki i inne piękności, które posadziliśmy w maju. Rośliny ozdobne z liści są o tej porze wspaniale rozrośnięte. Okazy, które traktujemy jako jednoroczne, pielęgnujemy tak samo przez cały sezon. Nawozimy i podlewamy, gdy zachodzi taka potrzeba. Będą piękną, kolorową, roślinną dekoracją aż do przymrozków. Okazy, które chcemy przezimować, pomału wprowadzamy w stan spoczynku. Zaprzestajemy nawożenia. Dotyczy to takich gatunków jak między innymi pelargonie, fuksje, komarzyce, sandewille czy koleusy. Jeżeli na balkonie lub tarasie mamy rośliny śródziemnomorskie, takie jak na przykład oleandry, oliwki, bugenwille, cytryny czy inne cytrusy, również przygotowujemy je już do sezonu zimowego. Również ich już nie nawozimy, warto pomyśleć też, gdzie schowamy je na czas chłodnych miesięcy. Najlepiej, żeby było to miejsce jasne, ale chłodne, o temperaturze mniej więcej dziesięć stopni Celsjusza. Przenosimy je, gdy na dworze będą zapowiadane pierwsze przymrozki. Aczkolwiek wiele gatunków przetrzyma niewielkie, krótkie spadki temperatury poniżej zera. W przypadku, gdy nie dysponujemy takim chłodnym miejscem zimowania, możemy rośliny śródziemnomorskie zabrać do domu. W warzywnikach w dalszym ciągu zbieramy plony oraz dbamy o dojrzewające cały czas rośliny. Między innymi o rośliny dyniowate, późne odmiany pomidorów czy paprykę, które cały czas rodzą owoce. Oraz wysiewamy poplony, między innymi sałatę, szpinak czy rzodkiewki. Na ich zbiór możemy liczyć jeszcze tej jesieni. Warto teraz zadbać też o świeże zioła i zieleninę na zimę. O tej porze można wysiać jeszcze bazylię, pietruszkę naciową czy koper w donicach, większych lub mniejszych. Gdy zrobi się chłodniej, donice te mogą stać się częścią domowego zielnika na parapecie. Na świeży szczypior można posadzić dymkę cebuli, również w wybranym pojemniku lub w gruncie. Cały czas dostępne są też w sklepach ogrodniczych sadzonki ziół wieloletnich, takich jak na przykład oregano, tymianek, mięta czy melisa. Z nich już teraz można stworzyć ogrodowy, tarasowy lub balkonowy zielnik nie tylko na ten sezon, ale również na kolejne.
Trawnik nadal wymaga naszej uwagi. Regularnie go kosimy, podlewamy, jeżeli zachodzi taka potrzeba, jeszcze w upalne i bezdeszczowe dni, aczkolwiek ta potrzeba podlewania o tej porze znacznie spada, ponieważ noce są już chłodniejsze i jest wilgotniej. Kontynuujemy odchwaszczanie, żeby w jak najlepszej formie darń weszła w zimowanie i potem w kolejny sezon. Systematyczne koszenie, na przykład za pomocą robota koszącego, zdecydowanie ogranicza występowanie chwastów, które trudno się regenerują przy częstym przycinaniu. Ponadto takie regularne koszenie wpływa także na zagęszczenie się trawnika i pobudzenie do rozkrzewiania traw. O tej porze nie zaleca się już stosowania nawozów azotowych, zamieniając je na tak zwane nawozy jesienne z przewagą fosforu i potasu, które pomagają roślinom przygotować się do chłodnych miesięcy. Przypominamy, że wrzesień to także dobry moment na przeprowadzenie dosiewki. Mimo że aura w tym tygodniu zapowiada się na całkiem letnią, coraz więcej prac ogrodniczych związanych jest z jesienią i zimą. Życzymy wspaniałego tygodnia. Na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień. Zapraszamy też do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.